Dzień dobry, witam. W minionym tygodniu, tak jak w poprzednim, za dużo nowych aktów prawnych opublikowanych w Dzienniku Ustaw nie było, bo było to zaledwie 27 rozporządzeń, 11 obwieszczeń o tekstach jednolitych, żadnej ustawy, żadnych wyroków Trybunału, żadnych aktów prawa międzynarodowego. Zacznijmy od tych zmian covidowych, bo one dość znaczne i istotne. Otóż minister zdrowia wydał rozporządzenie, w którym określił, iż fizjoterapeuci, farmaceuci, higienistki szkolne, diagności laboratoryjni mogą przeprowadzić szczepienia na COVID pod warunkiem uzyskania dokumentu potwierdzającego ukończenie szkolenia teoretycznego na platformie e-learningowej oraz praktycznego, którego program obejmuje naukę podania szczepionki w postaci domięśniowej oraz podjęcia działań w przypadku wystąpienia nieprzewidzianej reakcji poszczepiennej. Minister zmienił też rozporządzenie dotyczące dokumentacji medycznej i tutaj bardzo ważne zmiany, jeżeli chodzi o skierowanie na szczepienie przeciwko COVID-19, dotychczas wpisywano płeć i datę urodzenia tylko wtedy, gdy pacjent nie miał numeru PESEL, a ten PESEL wystarczył do identyfikacji, przecież posiada, według numeru można zarówno datę urodzenia, jak i płeć od razu określić. Natomiast teraz mają być te dane wszystkie wpisywane, niezależnie od numeru PESEL. To tak jakby na podstawie tego dokumentu skierowania jego oceny, czy skierowana jest dana osoba, miał dokonać ktoś, kto nie ma dostępu do bazy PESEL i nie wiem. Więc już to daje do myślenia może nad celami takich zmian. Szczególnie jeżeli spojrzymy na to, że wykreślono zapisy mówiące o tym, że karta szczepień może być prowadzona w sposób elektroniczny, a więc w systemie. Teraz wracamy do czasu, gdzie dokumenty te będą tylko papierowe. Pytanie po co i dlaczego? Lekarze przecież mają system i mogą to sprawdzić, natomiast okazuje się, że teraz wracamy do papierowych dokumentów. No na pewno ta zmiana nie jest przypadkowa, bo takie cofnięcie technologii, która jest już powszechna, jest po coś. Nigdy, nigdy, nigdy bez powodu. Może wystosuję zapytanie do ministra w tym zakresie. Jeśli Państwo pamiętają, jakiś czas temu wysłałem zapytanie o amantadynę. Do dzisiaj odpowiedzi nie ma. Niedawno skierowałem skargę na bezczynność ministra i zobaczymy, jaki będzie jej efekt, bo terminy na odpowiedź dawno już minęło. Oprócz tego minister zdrowia zmienił też kryteria wyboru ofert w postępowaniach dotyczących zawarcia umów o świadczenie usług medycznych, świadczenie opieki zdrowotnej, przepraszam. Zmiany głównie dotyczą psychiatrii, w tym też psychiatrii dziecięcej. Można też nadmienić, że w sekcji tej covidowej minister edukacji i nauki dodał do rozporządzenia zapis mówiący o tym, że w roku akademickim 2021 Zajęcia lub grupy zajęć na studiach przygotowujących do wykonywania zawodu mogą być prowadzone z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość, czyli po prostu nauka zdalna dalej jest rozszerzana. Ale żeby skończyć te niezbyt przyjemne, związane z chorobami przepisy, tym razem przejdźmy dalej. Rozporządzenia Ministra Klimatu i Środowiska, aż 6 nowych obszarów ochrony siedlisk. Pokrótce scharakteryzuję je. Każde jest w innym rozporządzeniu. Rozporządzenia bardzo obszerne, ponieważ zawierają też punkty geodezyjne, które określają granice każdego z tych obszarów. To jest po kilkaset, a nawet chyba kilka tysięcy w niektórych przypadkach tych punktów. No i tymi obszarami ochrony siedlisk są Czerwona Woda pod Babilonem w województwie pomorskim. Tutaj między innymi ochronie podlegały jeziora lobeliowe, torfowiska, bory i lasy bagienne. Wśród roślin elizma wodna, a wśród zwierząt bóbr, wydra oraz owad, jakim jest zalotka większa. Drugi obszar Ostoja Zapceńska, też w województwie pomorskim. Tu chronionych jest więcej siedlisk, do poprzednich dodać można też na przykład sosnowe bory chrobotkowe. 4 gatunki roślin, bobry, wydry oraz kumak nizinny, czyli zwierzątko, które większość z nas pewnie określiłaby mianem po prostu żaby. Następny obszar to Pomlewo w województwie pomorskim. Tu przedmiotem ochrony m.in. kwaśne buczyny, torfowiska, starorzecza, murawy bliźniaczkowe. Nie ma żadnych roślin, natomiast strzebla wodna, czyli gatunek ryby. Jako czwarte obszar ochronny Rynna Dłużycy, też województwo pomorskie. Tu chronione są źródliska, a ze zwierząt jedynie bobry. Nie ma natomiast żadnych chronionych roślin. Następny obszar chroniony Dąbrowy Ceranowskie, to już województwo mazowieckie. Przedmiotem ochrony są tylko siedliska, grołd środkowoeuropejski, subkontynentalny oraz ciepłolubne dąbrowy. Nie ma tutaj zwierząt i roślin chronionych. I jako ostatnie bory chrobotkowe koło Brzuski w województwie lubuskim, gdzie przedmiotem ochrony jest tylko sosnowy bór chrobotkowy. Nie ma wymienionych w rozporządzeniu roślin ani zwierząt. Tyle w ochronie przyrody. Tutaj teraz jeszcze z istotną zmianą minister infrastruktury wydał rozporządzenie, które określa opłaty za przejazd pojazdu nienormatywnego. Opłaty te bardzo mocno wzrosną, na przykład zezwolenie na 24 miesiące dla pojazdu kategorii czwartej wzrasta z 3000 na 4800 zł, a więc jest to 60% wzrost.
Dalej można nadmienić, tu minister pracy zmienił rozporządzenie w sprawie najwyższych dopuszczalnych stężeń i natężeń czynników szkodliwych dla zdrowia w środowisku pracy i bardzo mocno zmniejszone zostało dopuszczalne stężenie m.in. 3-metylobutanolu, pentan 1-ol, trichlorek fosforylu, a także dziesięciokrotnie zmniejszona została dopuszczalna wartość spalin z silnika diesla. Do listy dodano też kilka nowych substancji. Tutaj mam taką uwagę, gdyby ktoś z Państwa miał jakieś większe pojęcie na temat chemii, to myślę, że wszyscy skorzystalibyśmy na tym, gdyby w komentarzu napisał coś więcej o tych substancjach, no bo ja mogę tylko użyć tych fachowych nazw, które są użyte w rozporządzeniu, natomiast co to za substancje i jak działają, niestety powiedzieć nie umiem, a myślę, że to jest dość ciekawe. Dalej minister finansów określił szczegółowy sposób ogłaszania informacji o zamiarze nabycia akcji spółki publicznej w drodze przymusowego wykupu oraz warunki nabywania akcji przymusowym wykupem. To już bez szczegółów. Mogę też wspomnieć, że minister rozwoju, pracy i technologii określił szereg wzorów formularzy na podstawie przepisów prawa budowlanego. Tu wnioski o wejście na teren sąsiedniej nieruchomości, zawiadomienie o terminie rozpoczęcia robót budowlanych, o zmianie użytkowania budynku, wzór zgłoszenia budowy czy zgłoszenia rozbiórki. Łącznie to było aż 7 rozporządzeń zawierających każdy inny wzór formularza. I w zasadzie tyle w minionym tygodniu. Tak jak mówiłem, gdyby ktoś z Państwa znał się na chemii, chętnie dowiedziałbym się coś więcej na temat tych substancji wskazanych w rozporządzeniu ministra pracy. A w przyszłym tygodniu wydaje się już po poniedziałku i po tym, co pokazało się w dzienniku ustaw, że tych pozycji będzie więcej. Do usłyszenia, do zobaczenia, udanego tygodnia.